Rozmowa dnia, dzień dobry. Dzisiaj w studiu gościmy starszego chorążego sztabowego Tomasza Dawidziuka. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich telewidzów.
Doprecyzuję, ze 122 Batalionu Lekkiej Piechoty w Dolaszewie.
Tak, wszystko się zgadza.
Powiem szczerze, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu wszyscy wiedzieli, jak wygląda wojsko w Pile. Gdzie jest jaka jednostka, to jest widoczne, to wówczas było widoczne, konkretne, duże miejsce, a teraz to ja w ogóle prawie że nic nie wiem o tym Dolaszewie, schowani gdzieś jesteście w lesie, nic o was nie wiadomo, a tymczasem dużo się dzieje, tam mnóstwo osób jest zaangażowanych. Tak jest trochę.
Tak, tutaj trzeba potwierdzić, że cały czas realizujemy różnego rodzaju zadania. Tych zadań jest naprawdę bardzo dużo. I tak jak pan powiedział, jesteśmy w Dolaszewie, więc nie każdy kojarzy, gdzie jest to miejsce. To jest taka miejscowość niewielka obok Piły. Może nawet dobrze, że nie jesteśmy w samej Pile, bo też nam daje to pewne możliwości do realizacji różnych ćwiczeń, zadań. Bliżej mamy las, to co nas cieszy w czasie zajęć. Korzystamy też z infrastruktury lotniskowej, w sensie tych miejsc, które są tam niedaleko hangarów, takich nieużytków, gdzie możemy taki nasz sobie pas ćwiczeń wykorzystać.
Do tych ćwiczeń to jeszcze wrócimy. Za nami piknik wojskowy związany ze zbliżającym się świętem Wojska Polskiego. Wojsko się dzisiaj musi promować i pokazywać. I wy taką funkcję no też spełniacie, też wychodzicie do społeczeństwa.
Tak, myślę, że tak. Społeczeństwu jesteśmy winni to, żeby społeczeństwo wiedziało, w co jesteśmy wyposażeni, jaki poziom wyszkolenia prezentujemy, ale też chcemy zainteresować poszczególnych obywateli tutaj tym, żeby wstępowali w szeregi armii. Kilka rodzajów możliwości wstąpienia jest do tej służby. Nas najbardziej interesuje jako żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej Terytorialna Służba Wojskowa, czyli tak zwana TSW. I
A was już przecież jest całkiem tam sporo.
jest nas sporo, ale my ciągle szkolimy nowych żołnierzy. Ci żołnierze często odchodzą albo do różnych służb innych mundurowych, czy to do policji, albo do jednostek innych wojskowych na żołnierzy zawodowych. Także ciągle mamy jeszcze miejsca i chętnie przyjmiemy kandydatów.
A przypomnijmy o Wojskach Obrony Terytorialnych, bo oczywiście kilka lat temu, gdy były tworzone tego typu jednostki, owszem, sporo się mówiło. Dzisiaj może nie wszyscy do końca wiedzą, jak to jest. Wojska Obrony Terytorialnej nie są taką do końca regularną armią? Czy popełniam to jakieś faux pas straszne?
Wojska Obrony Terytorialnej są rodzajem sił zbrojnych.
I funkcjonujemy tylko w bardzo specyficzny sposób. Są wśród nas żołnierze zawodowi, stanowiący tak ogólnie przyjmując około 10% całego stanu osobowego, natomiast ten trzon główny stanowią żołnierze Terytorialnej Służby Wojskowej, ci tak zwani TSW. Żołnierze, którzy muszą odbyć szkolenie podstawowe bądź wyrównawcze, jeżeli mieli przeszłość wojskową już za sobą jakąś, czyli złożoną przysięgę wojskową, i co miesiąc zgłaszać się na minimum 2 dni szkolenia obowiązkowego rotacyjnego. Ci żołnierze dostają pewne apanarze, oczywiście finansowe z tego tytułu.
Dzisiaj to jest w przypadku waszej jednostki 500 ponad osób, tak?
W przypadku naszej jednostki, tak, nasz etat to jest około tam 500 osób. Mamy już w tej chwili około 460 żołnierzy na etacie, ale ciągle potrzebujemy jeszcze nowych.
I to jest tak, że ktoś, kto prowadzi regularne życie zawodowe, też może się do was zgłosić.
I to jest właśnie klucz tego wszystkiego i najlepsze w tym wszystkim. Ktoś, kto skończył 18 lat, może się jeszcze uczyć i może do nas wstąpić. Ktoś, kto pracuje, również może do nas wstąpić i zostać żołnierzem Terytorialnej Służby Wojskowej. Mamy w naszych szeregach zarówno uczniów, mechaników, budowlańców, nauczycieli, wszelkie możliwe zawody, że tak powiem. Co z jednej strony jest no może troszkę trudne, ale w takiej koegzystencji między sobą, dlatego że ci ludzie gdzieś tam muszą się założyć mundur i w czasie ćwiczeń ze sobą działać. Natomiast nasza w tym głowa, żeby ten potencjał, który z tymi ludźmi przychodzi właśnie z tego środowiska cywilnego, wykorzystać odpowiednio i żeby dla dobra nas wszystkich to posłużyło.
Jest ten potencjał wśród tych?
Jest ten potencjał. Mamy ratowników, mamy ratowników medycznych, mamy ratowników wodnych, tutaj nie skończyłem, mamy pielęgniarki i to jest wszystko bardzo potrzebne. Mamy nawet, z tego co pamiętam, instruktora skoków spadochronowych w naszych szeregach, więc ten potencjał jest dość szeroki i bardzo potrzebny nam.
A to jest tak, że państwo przy tym wywiadzie podczas tego angażu ustalacie na przykład, no nie wiem, co ta osoba konkretnie ma robić, czy po prostu wszyscy najpierw muszą opanować te podstawy. Te podstawy są dla wszystkich uniwersalne, każdy musi mieć odpowiedni, teraz spróbuję zabrzmieć profesjonalnie, szpej, tak? I przejść te podstawowe szkolenie.
Tak, te podstawy są dla wszystkich takie same. Wiadomo, szkolenie podstawowe, jak sama nazwa wskazuje, jest podstawowe i każdy powinien je odbyć w takim samym zakresie. Natomiast później ci żołnierze trafiają na Na stanowiska z konkretną specjalnością. Po jakimś czasie też możemy się przyjrzeć i ewentualnie dokonać pewnych korekt pod względem przydatności danej osoby ze swoimi kwalifikacjami na danym stanowisku, czy też zmienić mu stanowisko, to stanowisko tej osobie na jakieś inne, które będzie.
A jakie są motywacje tych, którzy zgłaszają się do Wojsk Obrony Terytorialnej? To są ludzie, którzy, nie wiem, patrzą na to, co się dzieje w geopolityce, wyciągają z tego wnioski, że no, trzeba się przygotować, mieć te podstawy opanowane, obsługi, nie wiem, broni, funkcjonowania w strukturze wojskowej, a może ktoś po prostu myśli sobie, jest okazja zarobić dodatkowe pieniądze.
No właściwie pan odpowiedział już na wszystkie pytania tutaj dość dokładnie, dlatego że motywacje są przeróżne.
Czyli
Ale trzeba przyznać, że znakomita większość to są właśnie te postawy patriotyczne związane z, napędzane teraz tym zagrożeniem ze wschodniej granicy wojną na Ukrainie, gdzie wiele osób myśli o tym, żeby nauczyć się obsługi broni, nauczyć się tego, jak sobie radzić w różnych kryzysowych sytuacjach i żeby czuć się lepiej przygotowanym na ewentualne zagrożenia. Natomiast no, nie można ukryć tak, że no, jest jednak za tym idzie jakiś benefit finansowy i część osób pewnie też dlatego idzie, ale myślę, że tutaj mógłbym śmiało powiedzieć, że około 80-90% to jest ta motywacja właśnie patriotyczna i chęć podniesienia swoich kwalifikacji, z przeżycia przygody.
tych funkcji, które na WOT spadają, w ostatnim czasie jest dużo. Znalazłem takie krytyczne głosy mówiące o tym, że Wojska Obrony Terytorialnej no, nie powinny być wykorzystywane do, nie wiem, usuwania skutków powodzi, pracy przy granicy. Jakie jest tutaj Pana zdanie? To jest coś, co ma budować jakby te zespoły, pracę zespołową. Staram się to sobie jakoś tak...
Nie mnie oceniać tutaj, do jakich zadań zostaniemy skierowani. My musimy jak najlepiej, jeżeli otrzymujemy zadanie, jak najlepiej je wykonać i tak wszystko zorganizować, żeby to zadanie było wykonane jak najlepiej. Natomiast no, zadania mogą być różne. Odkąd istnieje wojsko, jest to zazwyczaj duża grupa ludzi w jednym miejscu, łatwo dostępna, która może realizować różne prace, że tak powiem, czy różne zadania, jeżeli jest taka potrzeba, w tym właśnie kryzysowe. To też działalność kryzysowa jest w naszej kompetencji, więc
Na przykład ewakuacja szpitala.
na przykład ewakuacja szpitala, tak, tutaj pan nawiązał do tego ćwiczenia, które realizowaliśmy bodajże około miesiąca temu. Bardzo to fajnie wszystko przebiegło, zwłaszcza że pierwszy raz była taka współpraca wszystkich możliwych służb tutaj z terenu Piły i ten scenariusz, który był tam realizowany, bardzo dobrze zadziałał.
Oczywiście są pewne rzeczy do poprawki, zawsze coś tam się nasunie, natomiast jak globalnie to ocenimy, to można śmiało piątkę wystawić tutaj za tą działalność, za tą całą organizację ewakuacji tego szpitala.
Zanim jednak ktoś w takich ćwiczeniach będzie brał udział, no to muszą być te pierwsze kroki wykonane. Po tym, jak już ktoś podjął decyzję, że chce spróbować swoich sił w Wojskach Obrony Terytorialnej, w takim właśnie no, rzadszym powiedzmy cyklu, raz w miesiącu. Jak to wygląda w jego wypadku? Czy to oznacza, że na pierwszym spotkaniu, nie wiem, poznaje podstawy, dostaje mundur, idzie na strzelnicę, czy najpierw, nie wiem, jest dużo teorii, trzeba poznać, jak funkcjonuje wojsko, jaka jest zależność między dowódcą, podwładnym.
Można powiedzieć, że wszystko naraz. Szkolenie podstawowe trwa u nas 16 dni, dlatego to się określa potocznie tak zwaną szesnastką. I w ciągu tych 16 dni bardzo dynamicznie wszyscy żołnierze, kandydaci szkolą się.
Czyli ten budowlaniec, informatyk, lekarz, ktokolwiek przechodzi to
Wszyscy tak jakby realizują te same zadania, tak. Czyli to szkolenie takie podstawowe, uczy się strzelać, uczy się działać na polu walki, uczy się podstaw przetrwania, uczy się też podstaw medycyny pola walki, czyli udzielania tej pierwszej pomocy, wiele, wiele innych rzeczy. I jak też jest to podbudowane oczywiście teorią. Wcześniej, zanim te osoby trafią do nas na szkolenie, są zobowiązane odbyć oczywiście taki kurs e-learningowy. Jak już zostają kierowane do szkolenia, Wojskowe Centra Rekrutacji udostępniają do zrealizowania taki właśnie kurs i te osoby teoretycznie już są, przygotowują się jakby. Oczywiście wiadomo, że jeżeli same się przygotowują, to i tak trzeba to gdzieś tam jeszcze oszlifować i my się tym właśnie zajmujemy.
te 16 dni. Uważa pan, że to wystarczy, aby przygotować, czy to jest na razie tylko wprowadzenie, mimo wszystko?
To zawsze się mówi, że jest za mało, tak? Że takie 16 dni, ale teraz trzeba wziąć pod uwagę, że to są osoby, że to są cywile pracujący, uczący się, więc my nie możemy im zabrać tego czasu więcej. Natomiast te 16 dni daje pewne podstawy do rozpoczęcia dalszego szkolenia już tego szkolenia indywidualnego. I w powtarzających się szkoleniach rotacyjnych, w tak zwanych tych weekendowych, realizujemy konkretnie już tematykę związaną z dalszymi etapami właśnie rozwoju.
A jest taka możliwość, że ktoś, kto zaczyna od Wojsk Obrony Terytorialnych, ma zupełnie inną ścieżkę zawodową, ale jednak tutaj czuje, że radzi sobie dobrze, podoba mu się działanie w takich strukturach. Czy taka osoba może zostać zawodowcem, czy tu już jak jest w tym wocie, to już musi zostać?
Nie, może zostać żołnierzem zawodowym i też bardzo wiele osób znajduje takie sobie etaty w okolicznych jednostkach, czy nawet nieokolicznych, nawet dalej oddalonych. I I chce się tam właśnie przenieść, spróbować właśnie swoich sił w służbie zawodowej. My właśnie jako WOT-y często jesteśmy takim miejscem, gdzie potencjalny no, kandydat może zobaczyć, jak wygląda wojsko od środka. I później sobie decyduje często, czy chciałby zostać właśnie tym zawodowym żołnierzem. Wiele jednostek prowadzi nabór właśnie do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, gdzie później łatwo zostać też właśnie żołnierzem zawodowym.
A rząd już zapowiedział, obiecał, że będzie też dla tych wszystkich, którzy chcą się związać z wojskiem, a musieliby zmienić miejsce zamieszkania. Dodatki mieszkaniowe mają się też pojawić, sensowne, także to mam nadzieję, że też niektórych skusi.
Jest dużo różnych tutaj benefitów kuszących. To jest tylko kwestia, żeby ktoś chciał włożyć mundur i troszkę dostosować się do tej naszej wojskowej dyscypliny, do tego drylu wojskowego. Myślę, że gdzieś tam każdy ma z tyłu głowy, musi sobie sam poukładać, żeby podjąć decyzję samodzielnie.
Starszy chorąży sztabowy Tomasz Dawidziuk był moim i Państwa gościem. Panu dziękuję dzisiaj za przybycie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Dodam, że starszy chorąży sztabowy Tomasz Dawidziuk przyjechał do nas ze 122 Batalionu Lekkiej Piechoty w Dolaszewie. Dziękuję raz jeszcze i Państwu za uwagę. Do zobaczenia.